Tuż po meczu z Pogonią Szczecin, Adrian Stachurski jest z nami. Adrian, no, porażka 5 bramkami. Oczywiście smuci, boli, natomiast wstydu swoją grą na pewno nie przynieśliśmy, bo ta postawa była dzisiaj bardzo dobra. Można powiedzieć, że zagraliśmy dobry mecz chyba. Nie wiem, czy się zgodzi z moją opinią.
Dobry mecz w obronie i dobry mecz poniekąd w bramce. Lecz zabrakło skuteczności w ataku. Jakbyśmy dorzucili więcej tych bramek, sędziowie mogli troszkę mniej rygorystycznie na nas spojrzeć, dorzucilibyśmy jeszcze swoje. Mecz tocząc się na remisie, wygralibyśmy.
Czego zabrakło? Mówisz, że co, skuteczności w ataku?
Wydaje mi się, że tak i konsekwencji w pierwszej połowie, zarówno w obronie, jak i w ataku.
Chyba te problemy w ataku pozycyjnym, szczególnie w pierwszej połowie sprawiały, że Pogoń dużo bramek z kontry rzucała i w tej też wy w bramce nie mieliście z Maxem za wiele do powiedzenia. To w drugiej połowie to się poprawiło.
Tak, w drugiej o wiele lepiej to wyglądało, bo morale bramkarskie spadły po pierwszej połowie z tego względu, że no tak jak mówisz, było dużo kontrataków, na które niewiele mogliśmy poradzić.
Adrian, jak czujesz się po takim meczu, bo tak na szybko sprawdziliśmy statystyki, to zakończyłeś ten mecz z 50% skutecznością obron, czyli kapitalny występ, a z drugiej strony nie ma punktów. Co czuje bramkarz w takim momencie?
No bardzo duży niedosyt, bo pomimo dobrej gry w bramce tych punktów nie przynosimy. No co mogę więcej powiedzieć? No ja dałem z siebie wszystko, zarówno jak chłopaki, no Szczecin był lepszy.
Trener Tomasz Góreczny, trenerze, prosimy o podsumowanie tego spotkania. No cóż, gra dobra, a na pewno niezła, ale punktów nie ma.
No dokładnie, tak samo jak z Zamościem. No, gra dobra, punktów nie ma. Za tydzień nikt nie będzie o tym pamiętał, a każdy popatrzy w tabeli, że nas tam doganiają albo przechodzą, a my spadamy w dół. Szkoda, bo zostawiliśmy serducho, bo walczyliśmy. Coś nam się zacięło w ataku pozycyjnym w drugiej połowie, bo w pierwszej 16 bramek, a w drugiej nie pamiętam, no 12 czy... No mieliśmy problemy w ataku pozycyjnym, ale to też to sobie mówiliśmy, żeby nadganiać kontrą pośrednią. Był moment, że doszliśmy i nawet chyba przejechaliśmy na jedną do przodu i wtedy dwa błędy. Mieliśmy swoją szansę, którą nie wykorzystaliśmy.
Dużo problemów w ataku pozycyjnym dzisiaj w pierwszej połowie chyba, co rodziło łatwe bramki dla Pogoni. Tam bardzo dużo z kontry Pogoń pociągnęła przed przerwą. Po przerwie już było chyba znacznie lepiej w tej materii.
No dokładnie, my wiedzieliśmy, że tu będzie ciężko, też nastawiliśmy się na to, aby zdobywać bramki z kontry pośredniej, bo to jest łatwiejsze do zrealizowania. Też uczulałem chłopaków, żeby grać długo, cierpliwie, jak już nawet nie mają co zrobić, to po prostu rzucić w stronę bramki, żeby uniknąć tych przechwytów i łatwych kontr. W pierwszej połowie to się nie udało, bo chyba z 5 czy 6 kontr takich pojedynczych drużyna ze Szczecina miała. W drugiej już to lepiej funkcjonowało w ataku, ale nie było bramek.
Dwie porażki z rzędu, tak rozpoczęliśmy ten rok, ale to chyba trudno mówić, żeby to był jakiś kryzys, bo naprawdę patrząc na grę zespołu, to co już mówiłem na początku, no to naprawdę jest dobrze.
Tak, no tutaj możemy powtarzać jak mantra, że no ta Liga Centralna jest po prostu ligą wyrównaną. Możesz wygrać 3 mecze jedną bramką, a potem 3 mecze jedną bramką przegrać. My się nie załamujemy, robimy swoje i szukamy swoich szans w kolejnych meczach.
Dzięki, trenerze.